I worship like a dog at the shrine of your light. I'll tell you my sins.
Cześć, witajcie w kolejnym odcineczku i dzisiaj, jeżeli... Wiem, że się spóźniłem z tym odcinkiem, ale jak marzyliście, żeby sobie skręcić nogę, to dobrze trafiliście. Albo jakieś inne ciała. Oczywiście film będzie przeznaczony, no, yy, dla, prze-, dla starszych osób, bo to będzie trochę gorzkie, na przykład będzie naprawdę złe, więc yy, no, yy, zapraszam was do odcinka. Dobra. Dzisiaj będziemy... O, dzień dobry w ogóle, bo się nie przywitałem. A dzisiaj skoczymy sobie w przepaść. Do widzenia! Pierwsza kostka. Piu! Piu! Ała. Nie wiem, czy mi z tego w ogóle wyleczą, bo zaraz se połamię kręgosłup. Już se nawet połamałam siedemdziesiąt siedem połamanych kości? Dlaczego takie dziwne to ma być? Ciuk, ciuk, ciuk. No, słabiutko nam z tym poszło. Ehm, dobra, skręci... No, niestety sk- nie skręciliśmy sobie kręgosłupa. No, no słabiutko. Trzeba jeszcze raz spróbować. Skręcanie kręgosłupa. Spróbujmy jeszcze raz. Uuu. Zacenzurowałem ten upadek. No, no, dlaczego to mi nie może walnąć ta głupia noga? Obroniła klatkę piersiową, gdzie będzie kręgosłup raczej. I sobie bym skręcił tego głupi kręgosłup. O, na plecy, dawaj na plecy. To kurczę, na plecy poszło? Plecy? Na plecy? Klatka piersiowa poszła? No czaszka słabiutko, ale ręka i noga to normalnie już nie mają szansa, szans do, do wygrania, bo niestety, <laughs> ale już te, już ja nie będę mógł z nimi się pobawić. No, au, skręciła, powiedzcie, że no nie, to było idealne, widać, że mi wralnęło w plecy. To akurat było widać przed chwilą nawet. Zobaczymy. No jak nie w kręgosłup? To był kręgosłup. Widziałam, jak mi w plecy waliło. No, no kurczę. W sumie kręgosłup mi chyba się skręcił, bo ja dokładnie nie wiem, gdzie jest kręgosłup. Ale najwięcej dostaje się za plecy oczywiście. By ktoś nie wiedział. No słabo po, pobicie się. Normalnie rozgwiazdę robi. Rozgwiazda Patryk.
I w drzewo. No proszę państwa, shuriken nie walnął w drzewo. Przeleciał normalnie tak. No i nie trafił niestety. No. Ręce normalnie mu już nigdy, ale przenigdy już ich nie poczuje. No może kiedy będzie miał żelazną. Tak jak w Kapitanie Ameryce taki jeden miał tam. Patrzcie, jak wykręcił se nogę, by już zaraz y, prawie mu nie wyrwało jej. No czego ty się ruszasz? Dobra. Dobra. Skoczymy jeszcze chyba raz. Chyba, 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 chyba. Dobra, chyba sko- na pewno skoczymy. Bo ja nie chcę was oczywiście zanudzać, żeby, że jak wchodzę po górze, ale to mi krótko <laughs> zajmie akurat teraz. E, co? Dlaczego nie mogę zabrać tego kupek jednak? Dobra, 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 tutaj już zaraz będziemy skakać. Tutaj chyba tego nie było. No i skaczemy, proszę państwa, o ziemię, tu się obijemy. Upu, dostał paraliżu. Mózg będzie już po nim. Dostał trzy zawały mózgu, więc no po mózgu na pewno. Już głowa. Co? Dlaczego on dostał takiego, wiecie, porażenia, kiedy mu w ogóle głowa ni-, nic mu się nie stało, ani troszkę? No to troszkę słabiutko, bo za to mało się dostaje nawet. Patrzcie, dostał paraliżu. A to w paraliżu to chyba trzeba dostać w głowę mocno. A w głowa to nic, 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 nic. Dobra, za dwadzieścia pięć ka. Dobra, tutaj tego niestety nie można kupić. Dobra, już przechodzę na kolejny poziomik. Poziomik, poziomek, poziomeczek. Dobra, zostanie mocnego paraliżu, jeżeli walnie w kamień. Wow! sto dziewięć, sto dziewiętnaście kości, dobra. To z-, on może zginąć. W normalnym życiu osoba taka to by tego nigdy nie przeżyła. Są może zero procent, żeby osoba ta przeżyła. O, mózg trochę dostał, to dobrze, bo za mózg dużo się dostaje. Bardzo dużo. Ym, bar-, więc fajnie nawet.
Bardzo fajnie. Dobra, skaczemy jeszcze raz. O, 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 o.
Ej, poczekajcie zaraz, bo tutaj będę musiał się znów też tepnąć, więc...
Jak tam tędy może wejdę? Mogę. Yep. Muszę przetestować, czy tam mogę wejść i wy będziecie na to patrzeć.
Ale chyba o tym jeszcze nie wiedziałem. W sumie na pewno o tym nie wiedziałem.
A few moments later.
Proszę, napiszcie w komentarzach, czy mam się pobawić wycinaniem, bo już raz wyciąłem, no i za bardzo mi się nie udało.
Szybko on zapierdziela tymi drabinkami, co?
Przepraszam, że nie przypomniałam, macie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i coś napisać miłego w komentarzach.
E? Czego ja tak śmiesznie spadam?
Eee, no i to tyle. Ta, Roblox mi się trochę zepsuł, znaczy ta gra.
O, ale fu- O Jezu!
No bo trochę próbowałem znów to zrobić.
Jak ja to zrobiłem? Nie wiem, ale to taka normalnie... U mnie takie filmy będą codziennie. Dobra.
Przepraszam, pomyliłem się, nie tepnęło mnie.
Dobra, wiem, co zrobiłem. Myślałam, że pomniejszyłem sobie po prostu taki obraz. O, już. Się naprawiło, ale to było śmieszne, strasznie wyglądało, bo ja nie wiedziałam, o co chodzi. O co to komando? No co to jest? Tak nie chcę. Y, co? Dobra, widzę wreszcie siebie. O! Dobra, dostanie mocnego paraliżu. W co walnie, proszę państwa? Wali! No bez jaj w trawę. W drzewo dawaj! Brawo, w drzewo! Chociaż w drzewo walną, super. Dobra, skaczemy jeszcze raz. Czekajcie, patrzcie, jak zrobi się skok normalnie. Tu trzeba podbiec do skały. No i skok wiary. Auć, moja główka boli. Auć. Normalnie będę musiał do lekarza później pójść, zobaczyć, czy na pewno... Tak szczerze, bym, jak to by było normalne życie, bym musiał od razu już do szpitala ym, no, pojechać, bo małe by były szanse na to przeżycie. Dobra. Walnęło w nogi, więc nogi już nie mają szans poruszenia się. W drzewo pierdzielnęło słabiutko tutaj. A się jeszcze ślizga. Czyż walnie, proszę państwa, w ten kamień? Słabo, no.
No, słabiutko. Tak bym powiedział. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Yy, teraz normalnie mu się skręci głowa. Powinien dostać w głowę raczej. Nie, mnie ten typ zawalił, więc małe szanse są, żeby mu się coś stało w główkę. Ale no, trochę się stało mu, bo ma czerwoną nawet. Ale całe ciało to normalnie się połamały, naprawdę słabiutko, słabiu, słabiutko. I to chyba ten koniec tego odcinka. I ja się z wami żegnam, zobaczymy, co mu jeszcze się stanie. Spada, spada, spada. Aj, w kamień myślałam, że się walnie. Nie drzewo, nie drzewo, zostaw mnie. Dobrze, drzewo ominęło, w kamień czy walnie? Czy kamień walnie, proszę państwa? Uf, dobra, drzewo kolejne. Dobra, walnął się, jest.
Przepraszam, ale zaraz będę musiał zrobić podkład, bo tutaj już nie zdążyłem powiedzieć mojego słynnego yy, pożegnania.
Dodatkowe rzeczy. Czy połamało mu się głowa? Nie, i to jest koniec tego niestety odcinka.
Ja się z wami żegnam, no i cześć, cześć!
Ja się z wami żegnam, no i cześć.